I saw people dying at that time already. I was 18 years old, but I saw already people dying.
Ja miałem 18 lat, ale widziałem już, jak inni umierali.
Violently. <laughs>
W bardzo okrutny sposób.
I don't want to go in detail, but it happens. <laughs>
Nie chcę wchodzić w detale, ale to ma miejsce.
And devotees were laughing even more.
A wielbiciele śmiali się nawet bardziej.
Yeah, we are all going to die. Hare Krishna! And they were having another feast.
Mówili, o, wszyscy umrzemy, Hare Krishna, i robili następną ucztę.
I was shocked. I was like, what kind of people are these? They all know they will die and they are laughing and dancing.
Ja myślałem, co to za rodzaj ludzi? Oni wszyscy wiedzą, że umrzemy, oni tańczą, śpiewają, śmieją się.
And that made me curious. What is this? What do they have? They have something nobody else has.
I to mnie zastanowiło, co to jest, co oni mają, czego nie mają inni.
Because when you look in general on people, the faces, everything is full of hankering. It's sad.
Ponieważ gdy spojrzymy na twarze ludzi dookoła, to ich twarze są pełne smutku, pełne, że czegoś chcą zawsze.
And when you see somebody out there going, ha ha ha, and he's drunk.
Jak widzimy, że ktoś w taki sposób się śmieje, to jest pijany.
Oh, in love,
Albo zakochany.
it's the same.
To jest to samo.
So that's not a rational state of mind.
To nie jest racjonalny stan umysłu.
So, in Krishna consciousness, we find this wonderful view of reality.
W świadomości Kryszny zobaczycie wspaniałe spojrzenie rzeczywistości.
The real nature of this world and the nature of transcendental world.
Prawdziwą naturę tego świata i naturę świata transcendentalnego.
I was personally on a morning walk with Srila Prabhupada, and we walked through fields like this. There was lots of rain before.
Osobiście szedłem ze Śrila Prabhupadem na poranny spacer po takich polach dookoła i wcześniej padał tam deszcz.
And suddenly Prabhupada stopped, and with his cane he pointed to a dead mouse which was lying there on the road.
Nagle Śrila Prabhupada się zatrzymał i swoją laską wskazał na martwą mysz, która leżała na drodze.
He said, what is this?
Powiedział, co to jest?
If you didn't know Prabhupada, when Prabhupada said, what is this? He meant actually, what does it mean?
Jak znałeś Prabhupada, gdy on się pytał, co to jest, to on się tak naprawdę pytał, co to znaczy.
<laughs> One devotees usually didn't understood that. The one devotee said, it's a dead mouse.
I nie wszyscy to rozumieli. Jeden wielbiciel po prostu powiedział, to jest martwa mysz.
Prabhupada ignored that and he pushed with the cane. He said, Mrityuloka, this is the place of death.
I Prabhupada zignorował to i tak pokazał laską na tą mysz, to jest Nitya Loka, miejsce śmierci.
And then he kept on walking.
I dalej kontynuował spacer.
So how can you be so ecstatic in the face of death?
Jak można być tak ekstatycznym Gdzie widzimy, że jest śmierć.
This we get from Prabhupada's books.
I to mamy z książek Śrila Prabhupada.
This we get by studying the nature of God,
To mamy studiując naturę Boga,
who is Ananda Buddhivardhanam, always expanding bliss,
który zawsze ekspanduje swoje szczęście.
expanding knowledge,
Także rozszerza swoją wiedzę.
eternally.
Wiecznie.
That's a quite far out blend. That's what we're actually looking for. That's what we want.
I to jest to, czego my szukamy, to jest to, czego chcemy.
We want to be happy and fully knowledgeable eternally. Yeah.
Chcemy być szczęśliwi i w pełni wiedzy wiecznie.
In the material world, everything is temporary,
W materialnym świecie wszystko jest tymczasowe.
leading to ignorance
Prowadzi do ignorancji.
<laughs> and misery. <laughs> You go in an old age home, you can see it. <laughs>
I gdy ktoś się starzeje, to to widzi.
I think there should be a regular visits by children and devotees in, sounds heavy, but slaughterhouses and old age homes. That really wakes you up. <laughs> I saw both. <laughs>
Że jak można zobaczyć, że czasem dzieci mogą odwiedzać rzeźnie i takie miejsca, co tam się dzieje.
And I saw,
Domy starców.
Sorry?
Domy starców.
Domy starców. Ja widziałem jeszcze już obie te rzeczy.
I had even, I had all kinds of temporary engagement too. So for a short while, I used to take care of even of dying people.
Ja miałem wiele rodzajów takich tymczasowych zajęć i wiem, co to znaczy, jak zajmować się osobami, które umierają.
Dying people. People who were lying for 3 years in a bed.
Osoby, które przez 3 lata umierają na łożu.
I was very popular because usually ladies work in such places.
Ja byłem bardzo popularny, bo głównie kobiety w takich miejscach pracują.
But they had no power to turn around a 100-kilo lady around. That's what you have to do.
One nie mają siły, by postawić na nogi kobietę ważącą 100 kilo, a to tak się pracuje.
But that was my job.
To była moja robota.
Very brief, very, very short way I did that.
Bardzo krótko to robiłem.
Very educational.
Bardzo można dużo nauki z tego wyciągnąć.
There's a person who is, and there was always momentum where the more pious ones, they become more sober.
I też były takie chwile, gdzie tak bardziej pobożne osoby stały się coraz bardziej świadome, trzeźwe.
And the more atheistic ones, they become more angry. <laughs>
A bardziej ateistyczne osoby stawały się coraz bardziej złe.
What kind of God is this who did this to me?
Co to za Bóg, który mi to zrobił?
And more pious ones, they know This is the end.
A takie bardziej pobożne osoby mówiły, no to jest koniec.
Prabhupada said one should die like a gentleman.
Prabhupada mówił, że powinno się umierać jak gentleman.
And gentleman, he defined the one who admits his defeat.
A gentleman definiuje się jako osobę, która przyznaje się do porażki.
Like in sports, one knows, oh, he is stronger. Okay, he quits.
Tak jak w sporcie on wie, że ta osoba jest silniejsza, no i poddaje się.
They have a thing when you fight, in heavy fights, when the one is feeling I'm defeated, he just knocks on the floor, finished.
Gdy jest taka ciężka walka i ktoś wie, że zostanie pokonany, no to tak puka w ziemię, że już koniec.
And you respect your opponent.
I w ten sposób oddaje szacunek swojemu przeciwnikowi.
Devotees.